Cześć, z tej strony Łukasz, Finansowe Wsparcie. To już trzynasty odcinek podcastu, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nawyku i tak jak w tytule napisałem, nawyku, który był najważniejszy, który zmienił moje życie, czyli ocenianie innych ludzi. I powiemy sobie o tym, dlaczego oceniamy innych ludzi i czy warto oceniać innych ludzi i jaki ma to wpływ na naszą psychikę. Bardzo często jest tak, że nam coś się wydaje. To znaczy mamy w głowie ustalone pewne kryteria i przez to sito przepuszczamy ludzi, których spotykamy i ich zachowania. Ma to miejsce codziennie, wiele razy na dobę. Oceniamy bardzo często zbyt pochopnie i bez logicznego myślenia. Dlatego, że po prostu mamy wykształcone właśnie pewne schematy w głowie. Oczywiście one są zależne od tego, od przede wszystkim naszego wychowania, od tego, w jaki sposób byliśmy wychowywani i w jakim środowisku się obracaliśmy. I teraz na sam początek odwróćmy grę. Czy lubisz, jak ktoś cię ocenia, mimo że ciebie nie zna? No właśnie. Więc dlaczego sam to robisz? I teraz pierwszym takim etapem procesu oceniania to jest porównywanie. Tak? Czyli sprawdzasz, jak ty wypadasz na tle innych osób. I teraz w ogóle skąd się to bierze? Czyli dlaczego oceniamy? Ocenianie jest przede wszystkim łatwiejsze. Tak? Najczęściej służy jakiemuś usprawiedliwieniu samego siebie. Odwraca uwagę od nas samych. Ocenianie powoduje w nas uczucia bycia lepszym, posiadania racji, czy poczucia, że wiemy lepiej. Tak? Przykład z życia. E, Widzimy jakąś otyłą osobę i od razu sobie myślimy, czemu ona nie dba o swoje ciało, czemu zdrowie się nie odżywa, odżywia, czemu nie uprawia więcej sportu. E, Mimo że sami możliwe, że do końca nie jesteśmy jeszcze zadowoleni z miejsca, w którym jesteśmy. Ocenianie na pewno nam nie służy. To jest tak, że jeśli oceniamy innych, inne osoby przez pryzmat właśnie bardzo często tych swoich kryteriów, samego siebie, ma to zły stan na naszą psychikę. Pamiętajmy, że my nie jesteśmy też gorsi od innych osób, ale też inne osoby nie są gorsze od nas. Ocenianie innych automatycznie skutkuje tym, że też ograniczasz swoje możliwości, bo oceniasz też jednocześnie siebie. I znowu taki trochę przerysowany yy, oczywiście przykład, czyli na przykład bogaci ludzie. I istnieje coś takiego, że są ludzie, którzy mówią, o, na pewno on ukradł. Tak? I w tym momencie Zadaj sobie pytanie w głowie, jeśli na przykład taki właśnie masz pryzmat, że jeśli ktoś jest bogaty, to znaczy, że nieuczciwie na przykład zarobił swoje pieniądze, to co będzie, jeśli ty dojdziesz do takich schematów, to co, oso- w sensie do takich pieniędzy? Na przykład o sobie będziesz myśleć, że też jesteś złodziejem, że też ukradłeś te pieniądze, że nie da się w normalny sposób? No właśnie, i teraz w ogóle skąd u mnie się to wzięło? I taki przykład z życia i związany z profilem zresztą na Instagramie. Gdy zaczęła się wojna na Ukrainie, to przeprowadziłem taką zbiórkę, przeprowadziłem taką akcję. To znaczy dałem na relację na Instagramie taką informację, że wpłać dowolną kwotę na taką oficjalną zbiórkę się pomaga i dzięki temu oczywiście pomożesz w tym osobom, które są, ucierpiały na, na, na skutek wojny, a ja ze swojej strony nagram specjalne nagranie z tego, w czym się czuję najlepiej, czyli z e-commerce. Możesz zadać też również pytanie, zrobię taki Q and A po prostu. I koniec końców oczywiście przygotowałem takie nagranie, tam trwało około godziny. Wszystkim chętnym osobom, wszystkim tym osobom, które wpłaciły tą dowolną kwotę, wysłałem to nagranie. Ale teraz o co chodzi? Było kilka osób, które wpłaciły złotówkę. I w mojej głowie pojawiło się coś takiego, jak złotówkę. To znaczy miałem porównanie już z innymi osobami, które wpłacały dwadzieścia złotych, pięćdziesiąt złotych, sto złotych, dwieście złotych, takie były wpłaty. I, i mówię, co to za cwaniak, tak? No, pierwsza taka myśl była, mówię, co to za cwaniak? No faktycznie jakby na relacji nie podaję informacji, że jest jakaś minimalna kwota. Wyraźnie zaznaczyłem, że to jest dowolna kwota. No ale w mojej głowie już był jakiś schemat, że tylko po prostu ktoś chciał zdobyć to nagranie i dlatego wpłacił złotówkę. I faktycznie długo tą sytuację miałem w głowie, to znaczy w pierwszej chwili właśnie już oceniłem te osoby. Też pomyślałem, czy faktycznie mam im wysyłać to nagranie, mimo że teoretycznie spełniły ten warunek. No i ja po prostu zapytałem te osoby, tak? Czyli wysłałem wiadomość, dlaczego wpłaciłeś tą złotówkę? Bez jakiej, jakiejkolwiek innej e, oceniania właśnie tych osób, po prostu padło pytanie, dlaczego wpłaciłeś jeden złoty, tak? Równie dobrze mógłbym takie pytanie zadać, dlaczego wpłaciłeś pięćdziesiąt złotych i dwieście złotych. E, I teraz w zależności stwierdziłem, że po prostu chcę się dowiedzieć, zamiast oceniać, a to chcę wiedzieć faktycznie, jaki był motyw. No i co się okazało? Tam było, jak dobrze pamiętam, pięć osób, które wpłaciły złotówkę i faktycznie cztery osoby odpisały, że po prostu nie mają więcej pieniędzy.
Że po prostu teraz są w ciężkiej jakiejś sytuacji a, i że po prostu bardzo też chcieli zdobyć to nagranie, bo stwierdzili, że właśnie to nagranie może im pomóc coś zmienić w swoim życiu, że teraz są faktycznie po prostu w dupie życiowej i skoro mogą jakiś taki materiał, który im może pomóc, otrzymać za złotówkę, a spełniają wymagania te, które w sumie sam ogłosiłem, to jak najbardziej. E, tylko jedna osoba e, po prostu jakoś tam złośliwie odpisała. Teraz też już nie pamiętam, bo ja, ja nawet jak jest jakiś hejt czy jakaś złośliwość, to staram się jak najszybciej mm, o tym zapomnieć. Ale w każdym razie, podsumowując, jakby te pięć osób spełniło moje warunki, ale jednak ja w głowie miałem, porównałem to, że te inne osoby wpłacały więcej pieniędzy. I w, głowie, w mojej głowie było coś takiego, że e, jakieś złe myśli jakby o tych osobach, a faktycznie po prostu nie spojrzałem na to z drugiej strony. Nie spojrzałem przez pryzmat tego, że one mogły nie zrobić tego złośliwie, tylko miały całkiem dobre motywy, tak? Czyli chociaż złotówkę chciały wesprzeć akcję, którą w sumie sam uruchomiłem, a jeszcze chciały po prostu obejrzeć to nagranie, żeby coś zmienić w swoim życiu, więc e, oczywiście ja już wtedy wiedziałem o tym nawyku, nad którym pracuję, tak? Czyli brak oceniania ludzi i cały czas nad tym pracuję, bo to nie jest też tak, że jakikolwiek nawyk, yy, nawet jeśli już sobie wbijemy, to nie musimy już o tym myśleć, że coś już robimy automatycznie. Uważam, że nawet jeśli codziennie chodzisz na spacery, codziennie chodzisz na siłownię, czy codziennie się zdrowo odżywiasz, to, to nie jest tak, że właśnie robisz to codziennie, tylko masz przerwy, masz jakieś wyjątki od reguły i tak naprawdę cały czas pracujemy nad sobą i pewnie całe życie będziemy pracowali, takie jest moje zdanie. I tak samo ja nad tym nawykiem cały czas pracuję, bo to nie jest nawyk, który się pojawił właśnie wtedy. Ja nad tym tak naprawdę już od zeszłego roku pracuję i każdego dnia łapię się na tym, czy oceniam kogoś właśnie przez jakiś pryzmat głównie siebie, bo to bardzo często jest tak przez siebie, albo rzeczy po prostu, które do tej pory doświadczyłem w swoim życiu. I teraz też z mojej perspektywy, co mi dał ten nawyk i dlaczego nie chcę oceniać innych ludzi. Ponieważ przede wszystkim ten czas, można powiedzieć, że tracimy na rzecz innych ludzi, zamiast właśnie udoskonalać siebie. Chodzi o to, że po co poświęcać czas innym ludziom, w sensie najczęściej negatywnym, zamiast właśnie udoskonalać siebie. Tak jak powiedziałem, najczęściej to, że oceniamy innych ludzi, to jest pewne przykrycie naszych słabości. I to warto też po prostu teraz na co dzień zauważyć, jeśli oglądasz to nagranie i po prostu nie zdawałaś lub nie zdawałaś sobie sprawy z tego, że A faktycznie możliwe, że na co dzień za dużo oceniasz innych ludzi, to teraz warto, to nie, to nie o to chodzi, żeby teraz przestać z dnia na dzień to robić, ale po prostu zacznij to zauważać. Zacznij zauważać swoje takie codzienne zachowania. Jedziesz tramwajem, widzisz jakąś osobę i już w głowie mogą się pojawić jakieś myśli. To przypomnij sobie to teraz nagranie i zastanów się, czy warto w ogóle ci myśleć o tej danej osobie w tym momencie, czy jednak nie przekierować tych myśli na coś zupełnie innego. Podam taki przykład, jak można sobie taki dzień na początek właśnie zrobić, jeśli pierwszy raz się spotykasz z tym tematem oceniania innych ludzi. To jest tak, że rano na przykład tuż po obudzeniu sprawdzasz pogodę i na przykład patrzysz, że jest szaro, że jest deszczowo, nie wiem, że jest zimno, w zależności kiedy będziesz tego podcastu oczywiście słuchać i sobie pomyślisz, o dzisiaj jest taka kiepska pogoda, nie wiem, niskie ciśnienie, na pewno będzie mnie bolała głowa, albo na pewno no nie będę mieć tyle energii co zawsze. I bez sensu, bo to jakby to już znowu zaczynasz w tym wypadku oceniać coś, co może wpłynąć na ciebie z zewnątrz negatywnie. Nieważne, okej, jest szaro, jest szaro na dworze, jest tak i tak, to nie ma znaczenia, jak twój ten dzień się ułoży. Nie programuj już siebie po prostu w sposób negatywny. Przyjmuj wszystko z większym spokojem na to, co cię będzie dotykało w ciągu dnia. Czy to pogoda, czy na przykład zachowania innych ludzi. Jest takie też powiedzenie, że każdy z nas nosi swój krzyż. Każdy z nas ma jakieś doświadczenia życiowe. I to też się bardzo wiąże z tym tematem. To znaczy, bardzo często oceniamy innych ludzi właśnie przez pryzmat siebie, dlatego że my mamy jakieś inne doświadczenia w tym temacie. I znowu taki błahy może przykład podam, ale dla kogoś sto złotych długu, debetu na koncie, to może być błahostka. Ktoś powie, okej, zaraz to tam odrobię i tak dalej. A dla drugiej osoby to może być koniec świata. I tak samo inna osoba może mieć sto tysięcy długu i nadal twierdzić, że to jest nic takiego, bo ja to sobie odrabiam w dwa miesiące. A będzie inna osoba, która powie, przecież ja tego nie spłacę do końca życia. Tak? Zupełnie inne podejście, bo zupełnie inne doświadczenia tych osób. I tak jest z każdą sytuacją. Nigdy nie wiemy, co ta osoba przeszła do tej pory i, i co warunkuje, że ona w dany sposób się zachowuje. E, mówię, to co mi pomaga najbardziej, myślenie o tym, aby nie oceniać innych ludzi, nawet jak się na tym oczywiście łapię, to przestaję, że dla mnie to jest szkoda czasu, bo to jest zajmowanie się życiem innych ludzi. To jest trochę jak social media, tak? I wchodzimy i oglądamy innych relacje. Zamiast zmienić swoje życie, patrzymy o Koleżanki podróżują sobie, wyjeżdżają, świetnie się bawią, zamiast skupić się w tym czasie właśnie na, na tym, aby polepszyć swoje życie. Czy da się wyzbyć w ogóle z oceniania? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że tak, że pojedziemy, nie wiem, do Londynu i tam się okaże, że spotykamy jakichś dziwnych ludzi, dziwnych takich, bo do tej pory ich na przykład w Polsce nie spotykaliśmy, w sensie inaczej ubranych. No, Anglia w ogóle jest specyficzna, to znaczy tam na przykład zimą spotkamy ludzi, którzy chodzą w krótkim rękawku, a, a latem znowu takich, którzy chodzą w kurtce puchowej, w sensie tam ba, ba, bardzo jest tak, że są skrajne czasami mm, ubrania, a, a mimo tej samej pogody. Oczywiście jak pojedziemy do Londynu, to jeszcze mogą być jakieś dziwne ubrania i tak dalej, i tak dalej. W sensie do tego, co do tej pory powiedzmy w Polsce się przyzwyczailiśmy, czy w ogóle jakieś inne zachowania. No, tak naprawdę na jakąkolwiek jedziemy wycieczkę i to możemy spotkać zupełnie inne zachowania ludzi, bo są po prostu inne obyczaje w danym kraju. Nie wiem, strzelam, pojedziemy do Azji i tam się okaże, że zupełnie inaczej można, nie wiem, gotować posiłki albo jakiś, nie wiem, spędzać swój wolny czas. A, ale to dlatego właśnie, że to jest takie już prze, przejaskrawienie, to znaczy jedziemy do zupełnie innej kultury i innego kraju. A, ale to jest naturalne, że my po prostu zwrócimy uwagę, tak? W sensie idziemy na przykład ze znajomym czy ze znajomą i zwrócimy uwagę, o zobacz, jak on jest ubrany. Tylko to nie musi być od razu ocenianie, to może być po prostu zwrócenie uwagi. Okej, nie wiem, ktoś ma dziwny kolor włosów. Ja bym w życiu takich nie zrobił. Ale to nie warunkuje tej osoby. Okej, ona ma dziwny kolor włosów dla mnie i spoko. I czasami takie po prostu rzeczy się mogą zdarzyć. Tylko chodzi o to, aby nie oceniać od razu tego, co ta osoba, w jaki sposób ona żyje, bo ona może być świetną, mega fajną osobą, a my nagle stwierdzimy, że ona, albo nie wiem, ktoś ma tatuaże na twarzy, o, to też jest skrajna sytuacja, tak? Idziemy i widzimy ten, tym, i mówimy, o Boże, jakiś dziwoląg. Nie, on może być świetną osobą, tylko po prostu coś stoi za tym, coś, co przeżył w życiu i, i to jest jakieś tam odzwierciedlenie tego jego doświadczeń. Więc czy się da wyzbyć? Oczywiście, że nie. Najważniejszy krok to zacząć to zauważać i zacząć zobaczyć, że tak naprawdę w większości przypadków to będzie strata czasu, tak? Ocenianie ich ludzi zamiast zajęcie się sobą. Na razie obserwuj. Nie rób też tak, że stwierdzasz, ok, faktycznie od jutra przestaję coś robić, przestaję oceniać w tym wypadku innych ludzi. Małymi krokami. Po prostu zacznij to obserwować i przypominać sobie ten podcast i zacznij zauważyć, czy to jest ci potrzebne, te myśli, które wędrują aktualnie u ciebie w głowie. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że temat ci się podobał i do usłyszenia w następnym odcinku.